Cześć, jestem dzisiaj w Strzelcach Opolskich, w Środowiskowym Domu Samopomocy na ulicy Habryki. Za mną, za tymi drzwiami trwa pierwsza część szkolenia, którą prowadzi dr Grzegorz Gliński, a ja zaraz wchodzę na salę i będę prowadziła drugą część szkolenia dotyczącą dofinansowań oraz sprzętu medycznego. Wam chciałabym dzisiaj pokazać, jak używać krzesełka toaletowego, w sumie bardziej podnośnika wannowego, tak abyście wiedzieli, jak zamontować, jak użytkować, jak przygotować wannę do tego, żeby dobrze korzystać z tego sprzętu, bo wiem, że nie jednemu z Was taki podnośnik wannowy na pewno ułatwi codzienną kąpiel i ogólnie, wiecie, higienę, nie? Czy ktoś wcześniej spotkał się z takim dziwnym krzesłem? Użytkujesz to krzesło?
Nie, ja byłam w Szkocji i nie wiem.
Rozumiem. To jest nic innego jak podnośnik wannowy dla wszystkich osób starszych, dla wszystkich osób, które potrafią chodzić tam kilka kroczków, przejść na przykład i wsadzić te nogi do wanny, przełożyć nogi przez to obrzeże wanny, prawda? Rekomenduję zamiast wywalać i pruć całą łazienkę, lepiej jest zakupić sobie takie krzesełko wannowe. Zaraz możemy kogoś na nie posadzić, jeśli będziecie chcieli. Ten model ma udźwig do 140 kg i kosztuje 4000 zł. Robią to Niemcy. Słucham? Tak, oczywiście, chodź. Chodź, nie ma sprawy. To jest produkt niemiecki i tak jak mówię, nadal w ramach barier technicznych dofinansowanie może wynieść do 95% wartości tego sprzętu, więc 5% wkładacie wy z własnej kieszeni. Możesz usiąść? Super, wsuń się pupką tak do końca, daj mi kulę. Dobra. Także sobie wyobraźcie, ona teraz bierze kąpiel. Elegancko, dobra, a pan asystent tutaj teraz zjeżdża, nie?
Tak? No już jesteśmy u góry.
Jesteśmy już u góry.
Ale do kąpieli to tak.
Ona już przerzuciła te nogi przez brzeg wanny i teraz już zanurzasz się w wodzie, prawda?
No to stoimy.
Tak, żeby nie była tyłem. Idzie to wolno, ale to też jest po to, wiecie, że czasami u klienta potrafią występować jakieś ruchy mimowolne, wszelkie jakieś gwałtowne szarpnięcia mogą powodować to, że klient się po prostu wystraszy, zacznie nam podskakiwać bądź na silnym Na dno prosimy, na dno.
Wystarczy ci, czy jeszcze chcesz niżej?
Także po to to jest takie płynne i po to to tak działa. I teraz myjemy głowę, nie?
To idzie?
Połóż sobie głowę śmiało. Zaraz ci zrobię warkocza, jesteś w salonie fryzjerskim.
Ja polecę po wodę.
Lecimy po butelkę z tego i co?
Z konewką.
I już jest chyba do końca, nie? Więc tutaj fajnie nic nam na twarz, żadna piana nie spłucze, znaczy nie spłynie i śmiało możemy wracać, już jesteśmy wykąpane, pachnące, maska na twarz, ogórki w oczy i idziemy ten, chillować. Drink z palemką i te sprawy, nie? No, także to naprawdę ułatwia życie, prawda?
I świecę.
Później często na przykład kupują tego typu produkty ośrodki typu DPS, takie wiecie, całodniowe, nie? Nie całodniowe, tylko całodobowe, właśnie. No i tam jest z kolei przemiał pacjentów, więc śmiało można to normalnie dezynfekować, nie? Więc lecicie detergentem. Wiadomo, że w domu tego nie będziecie robić regularnie, tylko od czasu do czasu sobie po
Masz taką wysoką wannę, czy lepiej?
prostu ten... Jaką masz wysoką wannę, powiedz mi? Tu fajnie, bo nam się przystawki zaraz przyssały i patrzcie, ja ruszam i tu nic się nie dzieje, nie? Na amen. Na amen, to chyba musimy tu zostać. <laughs> Dobra, już? Już. I teraz musimy zrobić ten zwrot, żeby ona wyszła. Tak, tak, tak. Jeśli mamy pacjenta, który tego nie zrobi, jest takie specjalne kółko, to jest taki dysk obrotowy, dzięki któremu możemy wysunąć sobie pacjenta, klienta, nie?
Niech mi pani powie, jak teraz ją wytrzeć w tej wannie, bo to jest teraz najważniejsze przy słabym dziecku niechodzącym.
Już robię ten. Nogi, nogi. Mhm. Zarzucam, żeby, tak, to ja osuszałabym ją, póki ona siedzi, newralgiczne strefy krocza i tak dalej, dopiero jak ona wstanie, prawda?
Za jednym, tak. Za jednym, tak. Tak. Dokładnie.
No i wtedy albo jakiś, jak się to nazywa, no czymś się okryć i ubrać, albo nawet ubierać już, najpierw osuszyć górną partię ciała, ubrać i dopiero postawić, wysuszyć dolne partie ciała.
Mhm. Bo to jest ten problem tego szarpania i przemieszczania.
Wiem, tak, ja wiem. I ona jest nadal mokra, więc ona wam się wyślizgnie z ręki i jest problem, nie? I wy macie problem i ona ma problem. Dzięki. Jest elegancko. Dobra, wychodzisz z wanny. Dobra. Proszę uprzejmie. Okej. Także tak to wygląda i naprawdę warto ułatwić sobie życie, bo tak jak mówię, wy macie jeden kręgosłup. Jak wam coś strzeli, to wasze dziecko w tym momencie tak naprawdę i tak jest zawsze zdane na was, nie? Na waszą pomoc. No i wy musicie być w formie.
Słuchajcie, jestem już u klienta w łazience, właśnie wydaję podnośnik i ważna rzecz, jak będziecie wkładać ten podnośnik do wanny, pamiętajcie o tym, żeby siadając na podnośnik wannowy zawsze wyrównać poziom podnośnika z brzegiem wanny, bo jeśli zajedziecie podnośnikiem za nisko, te uszy mogą Wam się złamać, więc pilnujcie tego, aby podnośnik zawsze był równiutko na tej samej wysokości co brzeg wanny, bo wtedy nic się nie złamie, nic się nie stanie. O, zobaczcie, skrzydło tutaj podnośnika pięknie nam się już położyło na brzegu krawędzi wanny. I teraz, żeby łatwiej było wsiadać, czasami klienci dokupują właśnie sobie takie kółeczko. To kółko, nie dość, że jest obrotowe, w ten sposób się obraca, to jeszcze sunie po tej gąsienicy. Więc sadzamy pacjenta tutaj na to kółeczko pupą, przekładamy w tym momencie nogi przez brzeg wanny i wjeżdżamy pupą pacjenta do wanny. I w ten sposób pacjent się myje. No i w tym momencie już sobie wjeżdżamy w dół. I zobaczcie też to kółko, ta gąsienica nam się pięknie zwija razem z uchem. O, widzicie? Elegancko. I już można zaczynać kąpiel, nie? Dobra, to tyle Wam chciałam powiedzieć.